Pan Adam Wajda tutaj w podwójnej roli, bo przewodniczącego Rady Powiatu Raciborskiego, czyli samorządowiec. Padło takie nawet stwierdzenie, że wychowanek gminy Pietrowice Wielkie, bo pan spędził w urzędzie sporo lat, ale też tutaj pracownik, dyrektor, pion zarządzający. Panie Adamie, jak jakby ta społeczność, ta pietrowicka i jak społeczność Eko Okien funkcjonują tutaj wspólnie, bo to nie jest łatwe i te drogi teraz to jest bardzo ważne takie przedsięwzięcie, żeby no, ułatwić życie tutaj wspólnie wszystkim, prawda?
Jasne, oczywiście wysłuchujemy wszystkich uwag społecznych. Wiemy, że bytność tak dużej firmy tutaj blisko zabudowań, blisko miejscowości jest dużą uciążliwością, taką przejazdową, hałasową, w wszelkich aspektach, więc staramy się poprzez właśnie tą infrastrukturę drogową, inne działania jednak zapobiegać, żeby ta, ta zminimalizować. Dzisiaj przestrzeń parkingowa, która jest zbudowana, jakby ma sprawić w przyszłości, że nie będziemy w ogóle wjeżdżać do miejscowości Kornice, czyli cały tabor e, tirowy będzie jakby tutaj w polach jakby funkcjonował, żeby nie było tej uciążliwości. I tak ta infrastruktura drogowa, o której dzisiaj mówiliśmy, bardzo istotnie wspomoże, bo raz, że będą cichsze asfalty, będą w dobrym standardzie, nie będą rozjeżdżane pobocza i będzie bezpieczniej. Tak dla mieszkańców, jak i dla osób, które pracują w Eko Oknach, tak i dla firm, które przywożą towar i naszych kierowców, które wywożą, więc to pomaga, bo mamy to zawsze na sercu, żeby być jak najmniej uciążliwym dla społeczności lokalnej, bo cenimy, że, że nas tutaj aprobuje w naszej funkcjonalności, ale wiemy, że to jest, to jest trudne i to zawsze ta uciążliwość jest. Nie można mówić, że, że nie istnieje.
Pan wspomniał, panie dyrektorze, o tym, że ten standard, on widoczny jest już teraz, te drogi, które powstały już za rozwoju, dokładnie.
W niektórych fragmentach już widać, że trwały, cichy i dobrej jakości i dążymy, żeby to wszystko wokół tak było, jeśli chodzi o drogi, bo to, to będzie ten takim aspektem prospołecznym, który, który tą uciążliwość niweluje.
Pięknie, dziękuję.